Witam serdecznie w kolejnym odcinku kanału AlarmySklep. Dzisiaj troszeczkę nietypowo, nie będziemy mówić o urządzeniach, a o uchwytach, które pomagają nam zachować oczywiście estetykę montażu naszych systemów zabezpieczeń. Najczęściej mówimy tutaj o, oczywiście o kamerach, uchwytach ściennych, narożnych bądź e, słupowych. Zapraszam do krótkiej prezentacji. Dzisiaj krótko powiemy sobie o elementach, które pomogą nam w instalacji naszych systemów zabezpieczeń. Głównie mówię tutaj o systemach telewizji przemysłowej. Tak jak widzicie za mną, to są podane przykłady wykorzystania tych elementów przez producenta. Mówimy tutaj oczywiście o uchwytach do kamer w systemie telewizji przemysłowej. Mówimy tutaj o słupkach oczywiście oraz różnych uchwytach, tak jak tutaj jest przedstawione, uchwytach do lamp. Co chcę powiedzieć? Krótko. Uchwyty do kamer obrotowych oczywiście możemy wy, wykorzystać ten, tą formę całkowicie też inny sposób. Tak jak widzicie, mamy tutaj kamerę tubową i pod spodem zamontowaną puszkę połączeniową. Tak? Równie dobrze możemy sobie na takiej, na takim uchwycie zamontować dwie kamery. Ja Wam tu przygotowałem, pokażę Wam ten uchwyt. Akurat mamy go tutaj w innym kolorze, tu mamy w białym, tak? Tu nie jest on umalowany, ale generalnie chodzi nam tutaj o to, jak to wygląda. Tutaj widzicie, jest inna forma naszych dziur, które służą do montażu urządzeń. Tutaj mamy część, która, gdzie montujemy kamerę, pod spodem puszkę połączeniową. Oczywiście do kamer możemy zastosować puszki dedykowane, aczkolwiek dopuszczalne <laughs> oczywiście jest zamontowanie takiej puszki elektrycznej. <clears throat> To wszystko, jeśli chodzi o tą większą. Oczywiście montaż kamery obrotowej też wchodzi w rachubę, aczkolwiek ta, ten uchwyt jest przygotowany do montażu kamery i puszki połączeniowej. Wyżej mamy kamerę tubową, jest to mały uchwycik mm, słupowy. E, I to jest ten uchwyt, tak jak widzicie, e, na dwie opaski, które oczywiście są w zestawie. Mamy miejsce na przykręcenie kamery. Nie wszystkie te miejsca są gwintowane, aczkolwiek te wewnętrzne, tak jak widzicie, one mają gwint. <clears throat> Tak więc ułatwia nam to e, oczywiście montaż e, <clears throat> takiej kamerki. <clears throat> Mamy również e, tutaj mniejszy uchwycik, który jest e, na jedną opaskę. E, Pasuje nam oczywiście do e, tych mniejszych kamer e, tubowych, gdzie <clears throat> ta podstawa tutaj, tak jak widzicie, jest troszeczkę też mniejsza i ten uchwyt spokojnie możemy sobie zamontować, przeciągnąć kabel i połączenie zrobić nawet z drugiej strony, czy gdzieś w środku. Oczywiście rewizja będzie nam do tego potrzebna. Tu widzicie, mamy uchwyt dwustronny, gdzie możemy sobie oczywiście go zamontować. Tak jak widzicie, kamery możemy zamontować na dwie strony. Również tu warto zwrócić uwagę, są to uchwyty uniwersalne, gdzie możemy sobie zastosować je do montażu puszki połączeniowej, <clears throat> która może nawet posiadać w sobie jakieś urządzenie, tak, switch, cokolwiek chcecie. W ofercie oczywiście będziemy mieli <clears throat> wszystkie te uchwyty. Będziecie mogli na naszym sklepie je zakupić. Będziemy mieli również w ofercie słupy tego samego producenta, <clears throat> kwadratowe bądź okrągłe. Słupy występują w różnych formach, mogą być tak tutaj montowane do podłoża, aczkolwiek są również słupki, które są przygotowane do zalania betonem. No oczywiście będzie, będą jeszcze dostępne takie wysięgniki, które możemy zastosować do lamp, jeżeli zajdzie potrzeba doświetlenia terenu. Najczęściej takie słupki, takie wysięgniki <clears throat> są wykorzystywane na farmach fotowoltaicznych, ale oczywiście możemy je zastosować u siebie w domu bądź na osiedlach. I to naprawdę bardzo estetycznie wygląda. Najważniejszą kwestią, myślę, dla mnie, jeśli chodzi o, o, o estetykę i trwałość tego, jest system, w którym został oczywiście stworzony ten, stworzone te elementy. Jest to magnelis, czyli Tworzywo, które nie będzie, po prostu, nie będzie pokazywać takiej korozji po pewnym czasie, ta korozja nam nie wyjdzie. Jeżeli pokaże się, to ona się oczywiście zaślepi. Możecie oczywiście, u nas będziecie mogli sobie o tej technologii przeczytać. Te wszystkie elementy oczywiście będą dostępne u nas na stronie, na naszym sklepie, gdzie Was serdecznie zapraszam. Zapraszam również do subskrybowania kanału i zapisania się do newslettera. Będziemy Was informować o nowych produktach, które będą dodawane na bieżąco do naszego sklepu. I na dzisiaj to wszystko. Jeżeli będziecie mieli jakieś pytania, oczywiście możecie dzwonić. Te uchwyty są przygotowane do kamer różnych producentów, tak więc jeżeli zajdzie potrzeba dopasowania takiego uchwytu, śmiało możecie się do nas odezwać. I to wszystko w dzisiejszym odcinku. Do zobaczenia w kolejnym. Widzimy się już za tydzień. Do zobaczenia, cześć.